Kiedy ten mężczyzna rano się budzi, najpierw dotyka mieczem piasek pustyni. Następnie ponownie wyczuwa ziemię stopami. Nagle piasek przed nim zaczyna się zapadać. Widząc to, tak bardzo się ekscytuje, że natychmiast woła swoich towarzyszy. Właściwie jest to najstarsza metoda odnajdywania studni na pustyni. Od trzech dni nawet kropla wody nie dotknęła ich ust. Całą nadzieję na przetrwanie pokładali w tej właśnie studni. Ale gdy tylko zdjęto pokrywę studni, wszyscy oniemieli. W studni nie było ani jednej kropli wody. Widząc zawiedzione twarze towarzyszy, kapitan w złości podniósł cegłę i wrzucił ją do środka. Ale cichy odgłos dobiegający z dna studni jeszcze bardziej wszystkich przygnębił. Żołnierze uwięzieni na pustyni Sahara nie mieli już wody, a śmierć na nich czekała. Jednak kapitan się nie poddał. Rozkazał Jackowi zejść do studni i sprawdzić jej wnętrze. Na dole był tylko żółty piasek, ale gdy Jack miał już zacząć wspinaczkę z powrotem, poczuł wilgoć na ścianie studni. Dotykając jej uważnie, zauważył, że w jednym z rogów powoli skapuje kropla wody. Jack krzyknął z radości i poprosił towarzyszy o przyniesienie jakiegoś naczynia. Towarzysze natychmiast wyjęli metalową puszkę, którą mieli przy sobie. Jack bardzo ostrożnie zbierał każdą kroplę i wlewał ją do pojemnika. Wody było wprawdzie niewiele, lecz była to jedyna nadzieja na życie dla dziewięcioosobowej drużyny. Kapitan natychmiast kazał przynieść więcej naczyń. Po godzinach ciężkiej pracy w końcu udało im się napełnić wodą dwa pudełka na lunch. Teraz Jack powiedział swoim towarzyszom, że muszą być bardzo ostrożni. Choć pragnienie sięgało zenitu, kapitan surowo ustalił zasadę, że każdy może wypić tylko trzy łyki. Żołnierze spragnieni od trzech dni wyglądali teraz jak trawa nasiąknięta deszczem. Wody było mało, ale stała się dla nich nową nadzieją na przetrwanie.